Jako fundusz private equity czy venture capital, no siłą rzeczy musimy inwestować w aktywa wysokiego ryzyka. Zdecydowanie inwestujemy w akcje bardziej niż w obligacje. Chociażby nasz portfel inwestycyjny na to wskazuje, że absolutna większość są to akcje spółek notowanych. No jeżeli w coś inwestujemy, to z góry zakładamy, że akcje z tych spółek, jeżeli są one spółkami niepublicznymi, trafią na giełdę, czyli jakby z definicji dezinwestycja następuje przez giełdę, aczkolwiek trzeba pamiętać, że jeżeli inwestujemy w małe spółki, to często są to spółki niepłynne. W związku z powyższym musimy być przygotowani na to, że czasami wiele lat będziemy akcjonariuszami w danej spółki. No i dobieramy spółki tak, żeby czuć się, mówiąc krótko, w ich towarzystwie dobrze. Jaki jest skład portfela inwestycyjnego? To jest około 50 spółek. Całość portfela inwestycyjnego to około 20 milionów złotych, ale co jest ważne, 90% są to spółki notowane na giełdzie papierów wartościowych i na rynku New Connect, a tylko 10% są to aktywa niepubliczne, ale w tym są to obligacje również zamienne na akcje spółek publicznych. Remedis T2 Investment to jest około 20% tego portfela, reszta to jest portfel dosyć rozdrobniony, także mocno zdywersyfikowany. Spółki, które w najbliższym okresie wejdą na New Connect, to m.in. Dom Maklerski FX, który zakończy emisję na kwotę 500 tysięcy złotych. To jest spółka z Invest Eco, która też zakończy emisję na podobną kwotę. To są złote wysprzedaże. Tutaj emisja praktycznie jest zakończona, jeszcze ona trwa, ale to jest 9 milionów złotych, które ta spółka pozyskała z rynku i to jest również spółka Megasonic, która zakończyła emisję na kwotę 500 tysięcy złotych. Jak każdy fundusz staramy się optymalizować stopę zwrotu do ryzyka, więc tam, gdzie jest wysokie ryzyko, to oczekujemy wyższych stóp zwrotu. I teraz, jeżeli inwestujemy w obligacje Remedisa, jesteśmy usatysfakcjonowani z 10 czy 8% stopy procentowej. Jeżeli inwestujemy w lokaty, no to jesteśmy usatysfakcjonowani w obecnych warunkach z 4-5%. Ale jeżeli inwestujemy w spółki giełdowe czy spółki z rynku New Connect, no to oczywiście stopa zwrotu musi być adekwatna do ryzyka. Ostatnio zamykaliśmy z pozycję chociażby Socializera, kupowaliśmy z akcje po 3 złote z groszem, sprzedawaliśmy za 16 zł, no i to odpowiadała stopa zwrotu ryzyko. Także wszystko zależy oczywiście od inwestycji. Co nas wyróżnia? No na pewno nas to wyróżnia, że są to długoterminowe relacje ze spółkami, że nie jesteśmy li tylko i wyłącznie funduszem private equity czy venture capital, jesteśmy doradcami. Sama nazwa spółki historyczna Invest Consulting wskazuje na to, że zarówno rozpoczynamy ten proces cały od konsultingu, dopiero potem staje się często ten nasz konsulting inwestycją. Tym się wyróżniamy, że potrafimy doradzać spółkom, zamieniając całość naszego wynagrodzenia na akcje, na udziały.
W ten sposób dalej jesteśmy z jednej strony skazani na współpracę ze spółką, ale z drugiej strony oczekujemy stóp zwrotu nieproporcjonalnych w stosunku do tego, gdybyśmy byli tylko ich doradcami. Skupiliśmy póki co około 250 tysięcy akcji, co stanowi prawie 1% wszystkich akcji, które zostały wyemitowane w spółce. Jesteśmy gotowi w każdej chwili na skupowanie większej ilości, jeżeli by się okazało, że kurs by spadł niżej. Pokazujemy, że jesteśmy tutaj konsekwentni. Jeżeli ktoś analizuje rynek, powinien sam oszacować potencjalną stopę zwrotu do ryzyka i podjąć sam swoją decyzję. Także tutaj każdy musi podejmować decyzję sam, mieć swój własny rozum oparty na wiedzy, oparty na doświadczeniu, no i na własnej pracy. Także zapraszam do przeanalizowania naszego portfela, zapraszam do przeanalizowania naszych wyników, zapraszam do przeanalizowania braku zadłużenia, ilości gotówki w kasie. A co nam da rynek, tego nie wiemy. Tutaj zwracam uwagę, że jesteśmy jednak uzależnieni od cyklu gospodarczego. Jeżeli okazuje się, że giełdy spadają, no to siłą rzeczy wartość naszej spółki spada czasami nieproporcjonalnie w stosunku do spadków na giełdzie. Ale jeżeli ta giełda rośnie, no to te wzrosty też są nieproporcjonalne w stosunku do wzrostów, jakie są na giełdzie. Czy będą wzrosty, czy będą spadki, to już każdy sam musi ocenić.